Właśnie natknęliście się na jedną z najbardziej szokujących historii wojenno-morskiej drugiej wojny światowej, gdzie mały amerykański niszczyciel eskortowy, ledwo większy od trawlera rybackiego, stoczył bitwę z najpotężniejszym pancernikiem kiedykolwiek zbudowanym i pozostał żywy, żeby opowiedzieć tę historię. Mroczna prawda za tym legendarnym starciem ujawnia, jak najmniejsze okręty wojenne sił morskich Stanów Zjednoczonych stały się nieoczekiwanymi bohaterami najbardziej śmiercionośnej bitwy morskiej Pacyfiku. Ale ten triumf przyszedł z przerażającą ceną, która będzie prześladować ocalałych przez dziesięciolecia. Rano dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku śmierć bezgłośnie płynęła po filipińskich wodach w formie japońskiego pancernika Yamato, pływającej twierdzy ważącej sześćdziesiąt pięć tysięcy ton i uzbrojonej w osiemnastocalowe działa, zdolne miotać pociski wielkości małych samochodów przez dwadzieścia pięć mil oceanu. Jednak między tym nie do zatrzymania Lewiatanem a jednym milionem trzysta tysiącami bezbronnych amerykańskich żołnierzy na plażach Leyte stał nie więcej niż garstka eskortowych lotniskowców i ich maleńcy aniołowie stróże, niszczyciele eskortowe, takie jak okręt John C. Butler. John C. Butler, oznaczony jako D E trzysta trzydzieści dziewięć, został wprowadzony do służby trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, zaledwie osiem miesięcy przed tym fatalnym starciem, które zamieniłoby go z anonimowego eskorty konwoju w legendę wojny morskiej. Nazwany na cześć chorążego Johna Clarence'a Butlera, młodego pilota zabitego podczas bitwy o Midway, pilotującego swój bombowiec nurkujący S B D Dauntless w desperackim ataku przeciwko przytłaczającym szansom. Okręt wydawał się być przeznaczony do podążania ścieżką heroicznego samopoświęcenia swego imiennika. To, czego nikt nie mógł przewidzieć, było to, jak ten okręt o wadze tysiąc trzysta pięćdziesiąt ton, długi zaledwie trzysta sześć stóp od dziobu do rufy, z załogą tylko stu osiemdziesięciu sześciu oficerów i marynarzy, wkrótce stoczy się z najbardziej nierówną bitwą morską w historii morskiej. Butler należał do klasy niszczycieli eskortowych znanych jako typ W G T, nazwanych od ich turbinowych silników Westinghouse z przekładnią, które generowały dwanaście tysięcy koni mechanicznych na wał, rozpędzając te okręty do maksymalnej prędkości dwudziestu czterech węzłów. Chociaż mogło to brzmieć imponująco, oznaczało to, że Butler był faktycznie wolniejszy od pancerników i krążowników, z którymi wkrótce się zmierzy, czyniąc ucieczkę niemożliwą, gdy tylko zacznie się strzelanina. Jego uzbrojenie składało się z dwóch pięciocalowych dział, broni przeciwlotniczej i bomb głębinowych przeznaczonych do polowania na łodzie podwodne, a nie do walki z okrętami głównymi, których pancerz mógł odbić jego pociski jak ukąszenia komarów.
Koncepcja niszczyciela eskortowego powstała z surowych lekcji wyciągniętych w pierwszych latach drugiej wojny światowej, gdy niemieckie łodzie podwodne kroiły alianckie konwoje handlowe na Atlantyku. Te okręty były zasadniczo nowoczesnymi fregatami, które siły morskie Stanów Zjednoczonych zdecydowały się nazywać inną nazwą, zaprojektowane jako wolniejsze statki zoptymalizowane do ochrony konwojów i wojny przeciwpodwodnej, a nie do szybkich akcji flotowych, dla których budowano tradycyjne niszczyciele. Klasa Johna C. Butlera reprezentowała szczyt tej filozofii projektowej z zaawansowanymi systemami radarowymi i sonarowymi, które czyniły ich śmiercionośnymi łowcami łodzi podwodnych. Ale ich twórcy nigdy nie wyobrażali sobie, że będą się mierzyć z okrętami nawodnymi dziesięć razy większymi od nich w bezpośredniej walce. Po ukończeniu prób treningowych u Bermudów w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Butler udał się na Teatr Pacyficzny, przeszedł kanał Panamski i przybył do Pearl Harbor dwudziestego szóstego czerwca. Przez lipiec uczestniczył w operacjach konwojowych i treningowych, ucząc się śmiertelnego tańca wojny przeciwpodwodnej, który dobrze mu posłuży w nadchodzących miesiącach. dziewiątego sierpnia opuścił Pearl Harbor, osłaniając transporty zmierzające do inwazji na wyspy Palau, jego pierwszy smak operacji bojowych w kampanii skakania po wyspach Pacyfiku. Zapoznanie Butlera z wojną nastąpiło podczas operacji Palau, gdzie zapewniał ochronę przeciwpodwodną i przeciwlotniczą eskortowym lotniskowcom, przeprowadzającym uderzenia przed inwazją przeciwko japońskim pozycjom. Dwie strategiczne wyspy, Morotai i Peleliu, zostały zaatakowane piętnastego września, a Butler prowadził czujną wartę nad wspierającymi lotniskowcami, gdy wystrzeliwały fale za falą samolotów przeciwko wrogim umocnieniom. Do trzydziestego września wrócił na wyspę Manus, żeby uzupełnić zapasy i przygotować się do tego, co stanie się największą bitwą morską w historii, bitwą w Zatoce Leyte. Scena dla tego epickiego starcia została przygotowana, gdy generał Douglas MacArthur powrócił na Filipiny dwudziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, dziewięćset czterdziestego czwartego roku, lądując na czerwonej plaży na wyspie Leyte, żeby wypełnić swoją słynną obietnicę, że powróci. Jednak Japończycy nie zamierzali pozwolić Amerykanom odzyskać swojej dawnej kolonii bez walki. Admirał Soemu Toyoda, dowódca i naczelny wódz japońskiej floty połączonej, aktywował operację Shoichi, desperacką awanturę, która skierowałaby całą pozostałą siłę cesarskiej floty japońskiej w decydującą bitwę. Japoński plan był diabelsko sprytny w swojej prostocie. Północne siły lotniskowców z nielicznymi samolotami na pokładzie będą działać jako przynęta, zwabiając potężną trzecią flotę admirała Williama Halseya od Zatoki Leyte. Tymczasem wiceadmirał Takeo Kurita poprowadzi siły centralne, włączając potężny Yamato i jego siostrzany okręt Musashi przez cieśninę San Bernardino, żeby zaatakować podatną amerykańską flotę desantową.
Siły południowe jednocześnie zaatakują przez cieśninę Surigao, miażdżąc Amerykanów w masywnym ruchu kleszczy, który zamieni zatokę Leyte w cmentarz alianckiej żeglugi. dwudziestego trzeciego października amerykańskie łodzie podwodne wykryły zbliżającą się japońską armadę, a scena została przygotowana na największą bitwę morską w historii pacyficznej. Butler znalazł się, przydzielony do grupy operacyjnej siedemdziesiąt siedem, punkt cztery punkt trzy, przezwanej Taffy trzy przez jej dowódcę, kontradmirała Cliftona Sprague'a. To zgrupowanie składało się z sześciu małych eskortowych lotniskowców, przeznaczonych do wsparcia brzegowego i patrolowania przeciwpodwodnego, trzech niszczycieli i czterech niszczycieli eskortowych, włączając Butlera. To, co mieli w męstwie, brakowało im w sile ognia z działami niezdolnymi przebić pancerz japońskich okrętów wojennych, pędzących na nich. Poranek dwudziestego piątego października wzeszedł jasny i spokojny nad Morzem Filipińskim, ale ta spokojna fasada ukrywała nadchodzącą burzę, która przetestuje każdego człowieka na pokładzie Butlera do granic. Około szóstej rano obserwatorzy na pokładzie eskortowego lotniskowca Fanshawe Bay zauważyli charakterystyczne pagodowe maszty japońskich pancerników, wynurzających się z przedświętnego mroku. Niemożliwe się stało. Siły centralne Kuriety pomyślnie przeszły cieśninę San Bernardino, niezauważone, i teraz pędzą na bezbronnych amerykańskich eskortowych lotniskowcach. To, co nastąpiło, było przejawem surowego męstwa, które będzie inspirować historyków morskich przez pokolenia. Admirał Sprague natychmiast rozkazał swoim eskortowym lotniskowcom uciekać na wschód, wystrzeliwując wszystkie dostępne samoloty. Ale te małe okręty ledwo mogły rozwinąć osiemnaście węzłów w idealnych warunkach. Japońskie pancerniki i krążowniki na czele z Yamato, z jej dziewięcioma osiemnastocalowymi działami, mogły łatwo dogonić uciekających Amerykanów, jednocześnie niszcząc ich pociskami ważącymi jak małe samochody. To właśnie w tym momencie niszczyciele i niszczyciele eskortowe Taffy trzy podjęły decyzję, która rzuciła wyzwanie każdej zasadzie wojny morskiej. Zaatakują. Pod przewodnictwem komandora Ernesta I. Evansa na pokładzie niszczyciela okręt Johnston te maleńkie okręty wojenne rzuciły się prosto na japońską flotę w desperackiej próbie wygrania czasu na ucieczkę eskortowych lotniskowców. Butler wraz ze swoimi siostrzanymi okrętami, Dennis i Raymond, prowadził ciągły ogień ze swoich pięciocalowych dział, unikając pocisków ciężkiego kalibru, które mogłyby ich wyparować jednym bezpośrednim trafieniem. Scena, która się rozwinęła, przypominała coś z koszmaru, a nie bitwy morskiej. Japońskie pociski ważące tysiąc czterysta funtów świstały nad głowami, tworząc słupy wodne wyższe od budynków, gdy chybiały. Artylerzyści Butlera strzelali tak szybko, jak mogły pracować ich działa, wiedząc, że ich pociski ledwo drapią farbę na wrogim pancerzu, ale kontynuując swój desperacki ostrzał w nadziei na zmylenie lub odwrócenie uwagi japońskich artylerzystów.
Zasłony dymne rozwinięte przez amerykańskie okręty stworzyły upiorny zmierzch nad polem bitwy, zamieniając poranek w apokaliptyczny krajobraz płomieni i stali. Niszczyciel eskortowy Samuel B. Roberts zasłużył na wieczną sławę podczas tej bitwy, walcząc tak zaciekle, że Japończycy wzięli go za krążownik. Ale wkład Butlera był równie heroiczny. Podczas gdy bitwa szalała, admirał Sprague rozkazał Butlerowi i Denisowi zająć pozycję przy prawej burcie eskortowego lotniskowca, gdzie zapewniali rozpaczliwie potrzebną ochronę przeciwlotniczą od nadchodzących japońskich pocisków. Ironia nie była stracona dla załogi. Używali dział przeciwlotniczych, żeby strącać pociski artyleryjskie, a nie wrogie samoloty. Najbardziej niezwykłym aspektem całej tej bitwy było to, jak japońska reakcja grała prosto w ręce Amerykanów. Admirał Kurita, oczekując starcia z potężną trzecią flotą Halseya, przekonał się, że zaciekły opór, z którym się zetknął, mógł pochodzić tylko od flotowych lotniskowców i ciężkich krążowników. Widok tych małych amerykańskich okrętów wystrzeliwujących ataki torpedowe z takim lekkomyślnym zapałem sugerował japońskim obserwatorom, że mierzą się z znacznie większymi siłami, możliwie awangardą całej trzeciej floty. W miarę rozwoju bitwy Butler wszedł w bezpośredni pojedynek z japońskim ciężkim krążownikiem. Jego pięciocalowe działa pluły wyzwaniem przeciwnikowi, który przeważał go wagą niemal dziesięć do jednego. Ośmiocalowe działa krążownika mogły zakończyć bitwę jedną salwą. Jednak jakoś Butler przeżył to nierówne starcie przez kombinację wściekłego manewrowania, zasłon dymnych i tego, co admirał Chester Nimitz później opisał jako szczególne błogosławieństwo wszechmogącego Pana. Przebieg bitwy zaczął się odwracać, gdy amerykańskie samoloty z eskortowych lotniskowców i innych zgrupowań Taffy roisły się nad japońską flotą jak rozwścieczone szerszenie. Te samoloty, wiele z nich uzbrojonych w bomby głębinowe i rakiety przeznaczone do bombardowania brzegowego, a nie do wojny przeciwokrętowej, naciskały swoje ataki z samobójczym męstwem. Widok fali za falą amerykańskich samolotów przekonał admirała Kuritę, że rzeczywiście mierzy się z całą trzecią flotą, a rosnąca intensywność ataków powietrznych sugerowała, że zbliżają się większe amerykańskie siły. Załoga Butlera obserwowała w zdumieniu, jak trzy japońskie ciężkie krążowniki padły ofiarą bezlitosnych ataków powietrznych. Ich działy bojowe wybuchały grzybowymi chmurami widocznymi na mile. Psychologiczny efekt na Japończykach był głęboki. Zamiast mierzyć się z garstką eskortowych lotniskowców i ich maleńką eskortą, wydawało się, że walczą z pełną mocą amerykańskiej floty Pacyfiku. Zaciekłość amerykańskiej odpowiedzi w połączeniu z zamieszaniem stwarzanym przez zasłony dymne i chaotyczną naturę bitwy przekonały Kuritę, że roztropność była lepszą częścią odwagi. Około dziewiątej rano, zaledwie trzy godziny po rozpoczęciu bitwy, admirał Kurita podjął decyzję, która będzie prześladować japońskich strategów morskich do końca wojny.
rozkazał swojej flocie odwrót. Potężne siły centralne, podeszłyszy w milach od osiągnięcia pełnego zwycięstwa nad amerykańską flotą desantową, odwróciły się od zatoki Leyte i skierowały z powrotem ku cieśninie San Bernardino. Butler i jego towarzysze osiągnęli niemożliwe, zamieniając to, co powinno było stać się katastrofalną porażką, w jedno z najbardziej inspirujących zwycięstw w historii morskiej. Jednak cena tego zwycięstwa została napisana krwią po wodach Morza Filipińskiego. Taffy trzy straciło dwa eskortowe lotniskowce, Gambier Bay i Saint Loku ostatni stał się ofiarą pierwszego zorganizowanego ataku kamikaze wojny. Dwa niszczyciele, włączając heroiczny Johnston, którego kapitan Ernest Evans otrzyma medal honoru pośmiertnie, poszły na dno, walcząc przeciwko przytłaczającym szansom. Niszczyciel eskortowy Samuel B. Roberts, na zawsze zapamiętany jako niszczyciel eskortowy, który walczył jak pancernik, również złożył ostateczną ofiarę. Ponad tysiąc Amerykanów zginęło w tej bitwie, straty porównywalne z połączonymi stratami w Morzu Koralowym i Midway. Sam Butler otrzymał uszkodzenia od bliskich trafień i ataków kamikaze, ale pozostał na powierzchni i w służbie przez całą bitwę. dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku sześć japońskich samolotów zaatakowało go podczas operacji u Okinawy, a jego artylerzyści zdołali strącić pięć z sześciu atakujących, otrzymując tylko minimalne uszkodzenia. Ten incydent zademonstrował szkolenie i męstwo, które przenesło go przez koszmar u Samaru, gdy jego załoga nauczyła się spotykać śmierć twardymi rękami i celnym ogniem. Po bitwie u Samaru Butler kontynuował swoją wybitną służbę do końca drugiej wojny światowej, uczestnicząc w kampaniach o Iwo Jima i Okinawę. Służył jako okręt strażniczy, chroniąc fale sił lądowych desantujących się na brzeg, przeprowadzał operacje poszukiwawczo-ratownicze dla zestrzelonych lotników i utrzymywał swoje czujne patrole przeciwpodwodne. Jego załoga została przemieniona przez swoje doświadczenie na Morzu Filipińskim, rozumiejąc, że uczestniczyli w czymś większym niż oni sami, w momencie, gdy zwykli marynarze stali się legendami przez niezwykłe męstwo. Końcowe działania Butlera w drugiej wojnie światowej obejmowały obowiązki eskortowe konwojów przed jego ostatecznym powrotem na amerykańskie wybrzeże zachodnie. Z kapitulacją Japonii w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został wycofany z aktywnej służby dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Jego wojenna misja zakończona. Za swoją legendarną karierę zasłużył na pięć gwiazd bojowych, prezydenckie podziękowanie jednostki, morskie podziękowanie jednostki i medal zwycięstwa w drugiej wojnie światowej. Jednak przejście na emeryturę nie trwało długo dla tego weterana wojownika. Wybuch wojny koreańskiej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku przywrócił Butlera do aktywnej służby, gdy został ponownie wprowadzony do służby dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku.
Jako część jedenastego Dystryktu Morskiego podjął operacje treningowe, przekazując ciężko wyuczone lekcje drugiej wojny światowej nowemu pokoleniu marynarzy. Z końcem konfliktu koreańskiego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku został wycofany ze służby po raz drugi i ostatni osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Finałowy rozdział Butlera nastąpił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdy jego rozebrany kadłub został wykorzystany jako cel, kończąc karierę okrętu, który rzucił wyzwanie samej śmierci w wodach Samaru. Niemniej jednak jego dziedzictwo sięga daleko poza stal i maszyny, które kiedyś niosły go do bitwy. Niszczyciele eskortowe klasy John C. Butler udowodniły, że odwaga może triumfować nad przytłaczającymi szansami, że małe okręty z odważnymi załogami mogą osiągać zwycięstwa, które wydawały się niemożliwe na papierze. Specyfikacje techniczne Butlera opowiadają tylko część jego historii. Jego dwanaście tysięcy koni mechanicznych na wale, silniki turbinowe Westinghouse z przekładnią, jego dwa pięciocalowe działa, jego skomplikowane systemy radarowe i sonarowe były po prostu narzędziami w rękach ludzi, którzy rozumieli, że niektóre rzeczy są warte walki, niezależnie od szans. Bitwa przy Samarze zademonstrował, że w wojnie morskiej, jak i w życiu, rozmiar okrętu ma znacznie mniejsze znaczenie niż rozmiar serc na jego pokładzie. Psychologiczne oddziaływanie zwycięstwa Tafy trzy odbiło się echem po całej japońskiej flocie, przyczyniając się do upadku morale, który charakteryzował ostatnie miesiące floty cesarskiej. Widok amerykańskich niszczycieli eskortowych atakujących japońskie pancerniki przekonał wielu japońskich oficerów, że stanęli w obliczu przeciwnika, którego odwaga graniczyła z szaleństwem. I to postrzeganie wpływało na podejmowanie japońskich decyzji do końca wojny. Butler i jej towarzysze osiągnęli coś więcej niż tylko taktyczne zwycięstwo. Złamali ducha wroga, który dominował na Pacyfiku przez trzy lata. Ludzka cena tego osiągnięcia nie może być zapomniana. Rodziny tysięcy Amerykanów, którzy zginęli pod Samarem, zapłaciły najwyższą cenę za to zwycięstwo. Ich ofiara zapewniła, że setki tysięcy żołnierzy na plażach Leyte dożyją następnego dnia. Ocaleni z Taffy trzy nieśli ciężar tej wiedzy przez całe pozostałe życie, rozumiejąc, że ich przeżycie nastąpiło kosztem życia ich towarzyszy z okrętu. Historia Butlera ucieleśnia szerszą tragedię i triumf drugiej wojny światowej, gdzie zwykli ludzie zostali wciągnięci w nadzwyczajne okoliczności i wznieśli się, aby stawić czoła wyzwaniom, które byłyby nie do pomyślenia w czasie pokoju. Jej załoga, w większości młodzi mężczyźni ledwie wychodzący z wieku nastolatka, spotkała największy kiedykolwiek zbudowany pancernik z niczym oprócz pięciocalowych dział i niezłomnej determinacji.
Ich zwycięstwo służy jako przypomnienie, że w najciemniejszych momentach ludzkiej historii odwaga wciąż może triumfować nad pozornie nieprzezwyciężalnymi przeszkodami. Dziś pamięć o okręcie U S A John C. Butler i jej odważnej załodze służy jako inspiracja dla nowych pokoleń marynarzy, którzy spotykają swoje własne wyzwania w niepewnym świecie. Lekcje wyciągnięte pod Samarem, że determinacja i odwaga mogą przezwyciężyć przeważającą siłę ognia, że małe okręty z wielkimi sercami mogą osiągnąć wielkie rzeczy, pozostają tak samo aktualne dziś, jak były w to przerażające rano w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziedzictwo Butlera to nie tylko morskie zwycięstwo, ale też zdolność ludzkiego ducha do triumfowania nad ciemnością, gdy staje w obliczu niemożliwych przeszkód. Ciemna prawda za legendarnym statusem Butlera polega na tym, że został wykuty w tyglu bitwy, która powinna była być rzeźnią, gdzie ludzie spotkali się pewną śmierć i mimo wszystko wybrali walkę. Jej historia przypomina nam, że bohaterowie nie rodzą się, ale są tworzeni w momentach, gdy zwykli ludzie wybierają robienie niezwykłych rzeczy, niezależnie od ceny dla siebie. W końcu największe zwycięstwo okrętu U S A, John C. Butler, było nie nad japońską flotą, ale nad strachem i rozpaczą, które mogłyby sparaliżować mniej stałych ludzi, gdy stanęli w obliczu przytłaczającej przewagi.